Marketing in Brief. Co ciekawego zdarzyło się w tym tygodniu w marketingu? Posłuchaj skrótu. Tydzień w pięć minut. Zapraszam, Paweł Krzemiński, In Brief Marketing. Dzień dobry Państwu w czterdziestym piątym odcinku podcastu In Brief Marketing, a w nim dużo technologii, dużo marketingu i trochę niuansów. Zaczynamy. Czy siedem Eleven wejdzie na rynek Żabki? Amerykańska sieć ma ponad osiemdziesiąt tysięcy punktów sprzedaży na całym świecie, w Stanach, Azji i Europie. Żabka około dziewięć razy mniej, ale i tak jest potęgą w Polsce. Nowy marketing informuje za Business Insider, że możliwe jest nawet przejęcie Żabki. siedem Eleven ma już niemal stuletnią tradycję i wiele innowacji na swoim koncie. Początkowo sklepy były otwarte od siódmej rano do dwudziestej trzeciej, stąd nazwa. Źródło to nowy marketing. Google Ads wsparte A I będzie tworzyć reklamy. Co to oznacza w praktyce? Reklamodawcy będą mogli dostarczyć treści, obrazy, wideo i teksty związane z daną kampanią. Następnie sztuczna inteligencja połączy je, aby dopasować do odbiorców i celów sprzedażowych, podaje Spidersweb. Czasem się zastanawiam, czy nie lepiej podpiąć Canvę do takich narzędzi jak Google Ads czy Meta Ads i automatyzować procesy tworzenia reklam. Inteligentne awatary w drodze. SuperChat umożliwia użytkownikom iOS rozmowę z wirtualnymi postaciami napędzanymi przez ChatGPT. Póki co są to Shakespeare, Albert Einstein czy Kleopatra. To dopiero początek. W zeszłym roku Google przejął startup do tworzenia awatarów za sto milionów dolarów oraz koreański startup za dwanaście i pół miliona dolarów. Ten drugi pozwala użytkownikom zmienić tekst na wideo. Daleko dalej idzie firma D I D. Dzięki nowej technologii ChatGPT dostanie zarówno twarz, jak i głos. Ich aplikacja internetowa pozwala użytkownikom prowadzić rozmowy face to face z fotorealistycznym awatarem. Meta potwierdziło, że eksperymentuje z czatami A I w Messengerze i WhatsAppie, podczas gdy Discord oferuje dzisiaj bota z funkcjami podobnymi do ChatGPT. Potrafię sobie wyobrazić metaverse, który pokaże nasz awatar, podczas gdy my będziemy mówić do asystenta głosowego jadąc samochodem. Chciałbym kiedyś skorzystać z platformy A I, do której wgrywam tylko tekst podcastu i dzieje się magia. Wybierasz głos mój, asystenta głosowego lub ważnej persony i odtwarzasz na swoich słuchawkach. Możesz też wygenerować wideo dla osób, które konsumują treści na ekranie. Źródło to TechCrunch. Elon Musk mówi o A I na łamach The Verge. Zamierzam rozpocząć coś, co nazywam prawdziwym G P T lub maksymalną sztuczną inteligencją poszukującą prawdy, która stara się zrozumieć naturę wszechświata, powiedział Musk. Uważam, że może to być najlepsza droga do zapewnienia bezpieczeństwa. Jest mało prawdopodobne, aby zniszczyła ludzi, ponieważ dba o zrozumienie wszechświata, a my stanowimy interesującą część tegoż, dodał.
I kolejny raz Elon moim zdaniem nie zrozumiał przekazu. A I bazująca na faktach to A I wspierająca szybszy rozwój, bo jak wiemy z logiki, z prawdy może wynikać prawda lub fałsz. Fałsz trzeba walidować, więc biznesowo jest to strata czasu i pieniędzy. W moim przekonaniu od tego, jak będziemy traktować A I na wczesnym etapie, zależy to, jak nas potraktuje, gdy uzyska świadomość, nawet jeżeli nadal będzie to element uczenia maszynowego. Źródło to The Verge. Inteligentne przeciwsłoneczne z ChatGPT. Opracowano okulary przeciwsłoneczne, które obsługują ChatGPT. Są idealne dla turysty, ale mogą być jeszcze lepsze, gdyby w kolejnej generacji pomagały tłumaczyć dźwięk wyłapany podczas konwersacji. Jak podaje Spidersweb, nie mają ekranu, tylko system czterech głośników, który służy do odtwarzania komunikatów chatbota przesyłanych ze smartfona. Aby uzyskać odpowiedź, A I musi wywołać asystenta Google lub Siri i poprosić ich o użycie aplikacji, a dopiero później skierować zapytanie do ChatGPT. Sprzęt może być czymś użytecznym pod warunkiem, że nauczy się odczytywać komendy głosowe i tłumaczyć dźwięk dochodzący z otoczenia. Wówczas jest to idealne narzędzie dla turysty do porozumiewania się i zdobywania wiedzy o miejscu. Google czy Facebook skupiają się na wyświetlaniu obrazu, a może w okresie przejściowym wystarczy pomóc w komunikacji, rozumieniu świata, a nie czekać kolejne lata, aż technologia dostosuje się do potrzeb i nie będziemy musieli nosić hełmofonu na głowie. Tylko pytanie, czy muszą to być okulary? Może wystarczy zaprojektować aplikację turysty na AirPodsy czy inne budsy. Źródło to Spidersweb. Google potwierdza, świat bez plików cookies będzie ok. Planuje je zastąpić narzędziami Privacy Sandbox, które według firmy wciąż skutecznie dotrą do wybranych grup odbiorców z reklamami. W eksperymencie porównującym kampanie reklamowe wykorzystujące pliki cookies z kampaniami wykorzystującymi Privacy Sandbox skuteczność reklam spadła tylko o jeden do trzech procent, a reklamodawcy zmniejszyli swoje wydatki na poziomie od dwóch do siedmiu procent. Źródło to Green Letter. In Brief. Instagram umożliwi dodawanie do pięciu linków w sekcji bio. Jak korzystamy ze smartwatchy? Z badania przeprowadzonego na zlecenie Huawei C B G Polska wynika, że dwadzieścia siedem procent z nas regularnie używa smartwatchy. Najczęściej używane funkcje to liczenie kroków, robi to osiemdziesiąt procent użytkowników, mierzenie tętna lub ciśnienia krwi czterdzieści cztery procent, odbieranie powiadomień z telefonu czterdzieści jeden procent, monitoring snu trzydzieści sześć procent, tryby sportowe, treningowe trzydzieści trzy procent. Źródło to marketing przy kawie. Newsletter w minutę prezentuje błędy poznawcze w marketingu. Kupujący na ogół starają się podejmować decyzje logicznie, ale z powodu błędów poznawczych często się mylą. Błędy poznawcze to uproszczenia. Wylistuję dziesięć z nich. Efekt ekspozycji. Jesteśmy bardziej skłonni zaakceptować coś, jeśli widzimy to regularnie. Błąd zakotwiczenia. Mamy tendencję do wykorzystania pierwszych usłyszanych informacji jako punktu odniesienia dla naszych kolejnych decyzji.
Wyróżnik w przypadku marki C A L to prawdziwe drzwi, w odróżnieniu od innych, nie tak tradycyjnych w konstrukcji i wykonaniu. Unikatowe hasło przykuwa uwagę, a wzmacnia je efekt czystej ekspozycji. Zeigarnik Effect. Zadania niewykonane pamiętane są lepiej niż zadania wykonane. Ponaglanie zwiększa presję na odbiorcy. Presja pomaga sprzedawać droższe produkty. Fear of missing out, czyli FOMO. To omówiony wcześniej niepokój dotyczący tego, że jeśli nie podejmiemy działań teraz, możemy wiele stracić. Podążanie za modą. Jesteśmy bardziej skłonni do nabycia produktów, gdy zostały one zakupione przez liczną zbiorowość. Efekt polecenia. Konsumenci bardziej ufają przyjaciołom i rodzinie niż reklamom. Efekt zerowego ryzyka. Nie wzbudzajmy obiekcji, bo zerowe ryzyka to droga do szczęśliwych decyzji konsumentów. Efekt IKEA. Jesteśmy bardziej przywiązani do procesu, jeśli mieliśmy w nim swój udział, nawet w małym zakresie. Efekt wzajemności. Podarki tworzą zobowiązania drugiej strony. Niemniej nie każdy ma oczekiwania, ale marka z dużą dozą pewności owszem. To jest marketingowy Teleexpress w formie podcastu. Kolejny już za tydzień. Dysponujesz jeszcze chwilą? Zapisz się na subskrypcję w serwisie LinkedIn. Zapraszam, Paweł Krzemiński, In Brief Marketing. In Brief jest zbieżny z moimi zainteresowaniami i powstaje między innymi na podstawie źródeł, które znajdują się w opisie tego odcinka. Do usłyszenia już za tydzień.